Ale chyba, że z tobą leżę na plaży, ty leżysz obok. Masz moje słowo, nie lubię melanży, chyba że z tobą. Nie palę, chyba że z tobą. Leżę na plaży, ty leżysz obok. Masz moje słowo. Gadam o uczuciach, ale nie często. Kiedyś ktoś zranił mi serce, ty wiesz to. Gdybyś to zrobił, ty serce by pękło mi. Serce by pękło. Wiem, że nie zrobisz, bo jesteś tym jednym na milion. I oby to wszystko nam piekło. Jesteś tym jednym na milion i oby to wszystko nam piekło. Nie lubię melanży, chyba że z tobą. Masz moje słowo.
I moi kochani, w tym momencie specjalny piosenka specjalna ze specjalną dedykacją od pewnego pana dla pani.
Podążam za oczami, nie wiem, czy to sen.
Jeden z nowszych kawałków.
Całuję ją bez
A już za momencik przeniesiemy się w lata 80.
Tylko dla takiej jak ty będę wstawał.